Cześć, wykonałem siedzenie do Hondy Africa Twin z 2022 roku. Zostało wymienione całe miejsce kierowcy, czyli wkład gąbkowy na bardziej komfortowy, podniesione o 2 cm, ale samego komfortu jest 4, ponieważ wycięłem 2 cm tej gąbki właściwej fabrycznego wypełnienia, no i dodałem 4 cm, czyli finalnie podniosło się to o 2 cm, ale z tym nie ma problemu, bo pan jest wysoki, no i ma oczywiście 4 cm samego wkładu komfortu. Jest dla niego to bardzo wygodne, no i oczywiście sprawi mu to przyjemność w dłuższych podróżach, bo taki był zamysł przerabiania tego siedziska. Oczywiście nie zapomniał też o żonie, z której podróżuje i też wymieniliśmy u niej całe tylne siedzisko, podnieśliśmy to nieco do góry i w środku został zrobiony niewielki wzgórek, którego nie widać pod tapicerką, ale jest to po prostu innej gęstości gąbka, która przy hamowaniu po prostu zabezpieczy ją przed ześlizgiwaniem się w kierunku kierowcy, w kierunku tam przodu motocykla. Tak prezentuje się to siedzisko. Oczywiście została też wstawiona mata grzewcza, zarówno dla kierowcy i pasażera, żeby oczywiście w zimniejsze dni załączyć sobie, tak, czy deszczowe, załączyć, podgrzać sobie, że tak powiem, pośladki. Jest to jednak duży komfort w chłodniejsze dni, czy jeżeli nawet nas deszcz zastanie. Jest to oczywiście opcja dodatkowa. No i oczywiście też całość zostało pokryte w prawdziwą, naturalną skórę. Jest to skóra foliowana, zabezpieczona przed wilgocią, no ale jak to skórzane poszycie też trzeba impregnować. Każda skóra potrzebuje tej pielęgnacji na początku i na końcu sezonu, gdy już wiadomo, że nie będzie używana do takich podróży dalszych, trzeba ją po prostu zabezpieczyć, jak każdą skórę, czy to w domu, na meblach, czy na motocyklu, czy w aucie, trzeba to zabezpieczać. Całość też została odszyta nićmi nylonowymi, czyli takie wzmocnione, niezwykłe krawieckie, tylko to są nylony tak zwane. Został też wyhaftowany napis Africa Twin. To jest oczywiście na życzenie klienta, poprosił o ten napis. Całość prezentuje się, myślę, całkiem ciekawie. Jeżeli potrzebujesz takiej zmiany komfortu w swoim motocyklu, jak najbardziej możemy to zrobić. Niekonieczna jest zmiana tapicerki, możemy wstawić sam wkład do środka. Jeżeli interesuje Cię taka zmiana, oczywiście zapraszam do kontaktu. Wszystkie linki kontaktowe są w opisie filmu. No i oczywiście znajdziesz mnie też na Google'ach, Facebooku, Instagramie, no i oczywiście też na TikToku. Zapraszam serdecznie do kontaktu.
I oczywiście nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Zobaczysz na nim mnóstwo tapicerek, które wykonuję, także całkiem ciekawie. Hej!